Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus szedł brzegiem jeziora Galilejskiego, zobaczył dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i jego brata Andrzeja. Zarzucali sieci w jezioro, gdyż byli rybakami. Powiedział do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że będziecie łowić ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy szedł dalej, zobaczył dwóch innych braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana. Byli w łodzi ze swym ojcem Zebedeuszem i naprawiali sieci. Ich także powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Mamy czterech rybaków prowadzących przedsiębiorstwo rybne gdzieś na krańcu ówczesnego świata. Wydaje mi się, że każdy z nich miał jakieś pragnienia. Każdy z nich na coś czekał. Każdy z nich miał marzenie, chciał w jakiś sposób rozwijać swoje życie. I wtedy dokładnie w to miejsce wkracza Jezus. Zobaczcie, że Bóg ma zupełnie inne spojrzenie. Jezus, kiedy do nich przychodzi, On nie widzi w nich tylko rybaków. On już widzi w nich apostołów, przyszłego papieża, świętych, którzy zaniosą Ewangelię na krańce świata. Bo Bóg ma zupełnie inną perspektywę patrzenia niż człowiek. I oni, Ewangelia to dwa razy powtarza, natychmiast zostawiają sieci i natychmiast idą za Nim. I od tego zostawienia sieci zaczyna się nowe życie w nich, zaczyna się nowe życie, w którym idą już za Jezusem. Może ty także na coś czekasz w tym adwencie. Może także czegoś pragniesz bardzo mocno, tak z głębi serca. I może warto też się zastanowić, czy jest coś, co powinienem, zwłaszcza w tym czasie, zostawić, opuścić. Coś, co warto poświęcić. Bo Jezus codziennie do ciebie mówi: pójdź za mną. I może warto zostawić te sieci, może warto coś poświęcić, coś opuścić i pójść za Nim, zwłaszcza w tym adwencie, bo On naprawdę zna drogę.